Ja już doszłem.
Dobra, ja to chyba zaczynam. No to witam widzowie.
Przywitaj się, Szymon. Siemano, widzowie moi, pieprzoni. No, um, szukamy pejotli. Co nie, Szymon?
Mhm.
Dwa dni przed nowym tym. Tutaj jest kolejny.
No dobra, czy nie? Ja to będę głównym kierownikiem.
No. A ja... O! Tak! Jestem takiem.
Jestem czopem, tylko inny kolor trochę.
<laughs> Od razu zdechłem.
Jeszcze gramy z jedną osobą, znaczy gadamy w sumie z nią.
No.
No.
Bo ten down nie chce grać w...
No co zdjęcia robisz?
No.
O, ty.
Zaraz... Jest! Zaraz N-word zacznę gadać, bo poza tym N B A... Znaczy lubię G T A, ale N B A... N B A jest kozackie.
Nie znoszę N B A.
Lubię coś ciepło.
Nie no, żart, lubię. Kocham to wręcz.
A ty też? O czym?
O tym, mm, jak to się nazywało? Nie piłka ręczna, tylko ten.
Eee...
Mm.
No, hokej.
Ja wiem jedynie, ja, nie, jaki hokej downie. E, basketball. Ja znam jedynie, ja znam jedynie, nie znam po polsku.
Po polsku?
Jedynie po niemiecku.
Po polsku, po niemiecku. No. A jak jest po niemiecku?
Basketball. Basketball.
Tak to jest po angielsku.
A ty już serio nie jesteś tym ptakiem?
Nie, bo zdechłem.
To ja idę też z tobą. Dobra.
No to idź do otwizdę.
Kiedy dasz w końcu ten film jakiś, bo jeszcze nagraliśmy jeden wcześniej.
Nie, tamten to był tylko testowy. Mm, no, ten będzie normalny.
Dobra, czekaj, czekaj.
A poza tym tamty z, roke, z Rocketa to muszę um, wyjebać.
Naładuję trochę.
I ten fragment trzeba też wyjebać, jak widzę.
I ten fragment też trzeba.
No właśnie. Ale u ciebie jak już?
Nie no, ja, ja nie nagrywam.
Aha. Czyli ty nie nagrywasz.
No to nie ma sensu, żeby te same filmy nagrać, tylko że jeden będzie u mnie i to samo będzie u ciebie.
Aby, aby lepiej by było zrobić film ten, że jeden...
No nie grałem.
Dobra, dalej Kacper. Cześć, zostań tam, gdzie jesteś. Zostań tam, gdzie jesteś.
Zdjęcie tam do zdjęcia.
Ja idę do kolejnego P J i możesz w sumie na mapce też zaznaczyć, pokazać na filmie, co nie?
Oba. Ja wiem gdzie, ja wiem gdzie, ja wiem gdzie.
Dobra, jestem.
Ej, ale na filmie też pokazuj, co nie?
Aha, oczywiście. Jak coś, to tutaj gdzieś będzie pajot!
No ja wiem, ja wiem, gdzie ty... Aha. Ja wiem, gdzie jest dokładnie.
Ja im tam pokazałem mniej więcej.
Ale ja wiem, gdzie jest dokładnie.
A poza tym, um, Szymon, ja będę miał zmodo z, zmodowanego opre opresora M K dwa.
Dobra, zapraszam do mnie.
No już. Tam, gdzie mój pieprzony kuzyn jest, to tam e, ten... Kurwa. Mhm.
No, ty jesteś pieprzony.
Aha. Mhm.
No Jezu, on umiera co chwilę.
<laughs> Nie moja wina, że ja nie umiem lecieć.
Moja ziemia.
Może trochę ciszej? Muszę to, muszę to wyciąć, kurwa.
Dalej, chodź tu. Pokaż na mapie, gdzie to jest dokładnie, bo...
Fajnie połowę. To jest tutaj dokładnie.
Ty to nie pokażesz.
Kurwa.
Przy plaży, niedaleko molo, obok autostrady.
No właśnie. Obok autostrady i przy H. Automatycznie mnie dał na ten, na kamerkę z pierwszej osoby, okej.
Dobra, chodź tu. Tutaj na górze to jest, ja już wiem.
Automatycznie.
To jest tutaj na górze.
No to wpier...
No to ja już tu wiem. I jestem... Ej, jestem...
Kurczakiem.
Czekaj, czekaj. To, to jest chyba wilk.
Ja nie patrzę.
No, to jest chyba wilk.
Nie spoileruj.
Tak, to jest wilk.
Ale to nie znaczy, że ty nie będziesz na to znaczy będziesz miły.
To jest wilk, co nie?
Raczej.
Ej, to jest wilk, co nie?
Ale jestem psem. Ty, jestem czopem. Wait a minute. Nie bij.
Kurde, trzop jest szybszy.
Chodź tu. <laughs> O. No się.
Jaki trzop jest zabójczy.
<laughs>
No.
Czarnucha atakuje. <laughs> Nie jestem rasistą jak coś.
No ej, to w ogóle atakuje?
No, dwa...
Czy ja ci w ogóle coś zadaję?
Nie, nie zależy.
To co to jest? To jest wilk na pewno?
Ja cię, ja cię, um...
Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, co to jest, bo ja nie wiem serio. To jest chyba wilk, ale...
no. Ała.
Aj!
Co robisz zdjęcia? Nie no, ona akurat nie wiem.
A i po, i ten, no i następnym razem też będę nagrywał, um... Jaki lag?
Rozwaliliśmy ławkę. Chodź, idziemy sobie popływać.
No dobra, chodź. Chodź, mój kolego.
Ale to będzie twoje ostatnie pływanie w życiu, wiesz o tym.
Jak to?
No to będą twoje ostatnie chwile.
A, to takie chwile, dobra.
No to chodź.
Jakby co, Kacper, jak zejdziesz do wody, to zginiesz.
No to ja mogę to zrobić. Wyślemy się w paczce do Afryki.
Chodź, Oliwier, już chodź, Szymon. Najpierw zabijemy, zabiję tego.
Dobra, lecimy w paczce na Hawaje.
Typie! Jeden gościu chce mnie za...
No to ja go walę.
Typie! <laughs> Teraz zech.
Ej, ciekawe, czy się podpalę.
No?
Kurde.
O kurde.
Chodzimy i już nie wychodzimy?
Aha.
Dobra, chodź. No to ja wchodzę do wody.
Szymon cię zabija.
Co?
Aha.
Zanim skończymy nagrywać, to jeszcze no trzeba. Dobra. E, czy ty już masz opresora albo tam coś?
Ta, tylko muszę do niego zapierdalać.
Ja cię rozwalę, okej?
Co? Co? Co?
Dobra, bo mnie goni. Dobra, zobacz na mapce, gdzie ja jestem i tam się... O, i tu jest kolejny! Czekaj, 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 czekaj. Tu jest bliżej. Weź podejdź pod ten do mnie. Tu jest bliżej opresor. Znaczy nie opresor, tylko pejotle.
Oka. A, to tutaj.
O, tutaj jest przecież jeszcze jeden.
No właśnie, ja tam właśnie też brałem.
Nawet sam go pokazałeś.
No. No kompletnie zapomniałem, że tutaj jesteśmy. Tak niedaleko.
Ja też nawet, ale tak jak się przyleciałem, to sobie przypomniałem. Wiadomo, teraz też pokaż.
Uj, kur...
Dobra, chodź tu.
Dobra, czekaj. Uj.
Dobra, nie żyjesz. No i nie żyjesz.
Kur, szybko, zresp się. Resp się.
Dzięki. Pokaż to, bo ty pewnie już zapomniałeś, że masz to pokazać.
No, zapomniałem pokazać.
No. Jezu! Możesz mnie już zjeść, kurde. Bo ja jestem kurą. No. Zjedz mnie.
Kura jest kozacka.
No i, ale jakby chociaż biła tym swoim dziobem, to by było lepiej.
<laughs>
Mogę.
Kury nie są aż takie agresywne, wiesz?
No właśnie.
Dobra, wiesz co, ja już z tego wychodzę, bo oprócz biegania to ja to nic nie mam do roboty.
Ty jesteś wszystko agresywnie. To wszystko, we wszystko chcesz być agresywne. Chcesz,
No jak ja jestem jakimś
No.
żebyś się...
wilkiem albo czymś innym, a to w ogóle nie bije, to ja, serio no.
<laughs>
Morse Mutual Insurance, how can we help you? Okay.
O, blisko się zrespiłem. Czy ty już nie jesteś tym ptakiem?
Nie jestem, bo zabiłem się.
Aha. Dobra, to wsiadaj na opresora.
Mhm. Którego ty mi zniszczyłeś?
Nie. Nie słuchajcie go.
Mhm. Mogę, mogę dać powtórkę. Więc będziesz mógł widzieć na filmie.
Mogę cię znowu wysadzić.
<laughs> Spróbuj. Dobra, dzieci. Gdzie masz? Kolejny.
Za mną leć.
A nie, ja to muszę ten. Kur. Cenzura, cenzura.
To jest jakby, no, jak jest na fabularnym, to jest obok Lestera. A tak to jest obok Los Santos Customs.
Hmm.
No ale pokażę zaraz ten.
A te pejotle to um, zawsze są na tym, na fabularnym.
No ale to w innych miejscach niż na fabularnym.
Wiem.
Z tego też można odcinek nagrać.
Ale
To się nie opłaca, bo to...
Dobra.
to jak już to ja zrobię to na solo.
Znaczy jedynie jak będzie grać Kasper samemu, bo tak za to jak gramy...
No ja, no, no ja mam tak coś nagrać. Dobra.
Ja też.
To jest tutaj, chodź tu, Kasper. Poczekaj, bo to się nie chce jak na razie zrespić, albo to nie ten kontener.
Typy to jest, to jest, to jest przy Los Santos Customs Downie.
A gdzie ja jestem?
No to jest Los Santos Customs.
No właśnie jestem tutaj, ty jesteś obok animacją.
No ale nie, ale gdzie, gdzie przy Lesterze Downie?
No, no obok Lestera, no tutaj była siedziba Lestera. No pokaż na mapę, gdzie to jest, Jezu.
Kurwa. To jest jak coś, to tutaj to jest gdzieś tu.
Obok kontenera.
Obok jakiegoś zasranego kontenera, który nie umie pierdolić.
No to chodź tu.
Surprise, motherfucker. Aha. Aha, okej.
Aha, wysadziłeś się akurat, nie no. Ja bym się wysadził. Alfaza. O kurde. Jestem psem. Jestem psem.
Ale kaczką,
Ale jestem porzuconym psem.
która, która umarła.
Tak, to za jednego chłopa zaatakuję i możemy do kolejnego lecieć.
Mm.
No jednak nie chłopa, tylko baba.
Została w ramię chu.
A, zapomniałem, bo ja jestem na opresorze.
Jak to osiemdziesiąty level wbić.
A ja chcę y, sto dwadzieścia.
Mam siedemdziesiąty ósmy.
A z pejotlami to szybko się dostaje. Exp. A, dobra, czekaj.
No. A tak ogólnie teraz myślę w sumie, gdzie może być kolejny.
A ja wiem, ja wiem gdzie około. Chodź tu. Nie, chodź za, chodź za mną.
A, ja wiem. Obok boiska, obok kasyna.
Nie. Nie, ja też wiem, ja też, ja też wiem, ale jedziemy za, jedziemy do mnie, okej?
No okej, ale tam jeszcze obok kasyna pójdziemy.
No, no, no. Jeżeli, jeżeli tam...
Czekaj, tylko muszę zmienić muzykę.
No ja musiałem e, ten, wyłączyć muzykę, bo bym ją miał copyright. Niedaleko Olivera starego domu.
A no pamiętam.
Jedziemy.
Jak to mieszkał.
No właśnie. No cóż. Było, minęło.
Chodzi ci o te domki tam do przodu?
Chyba tak, czekaj.
No to tamto jest na fabularnym.
A nie, to nie tutaj. To nie tutaj. Wait a minute.
Tamto jest na fabularnym. To mogę ja pokazać?
Czekaj.
Mogę ja pokazać?
No jak chcesz.
No to leć za mną. I pokaż co nie na mapie.
Hmm.
To jest tutaj na boisku, obok kasyna. I dokładnie przy tym drzewku jest.
Wait a minute.
Nawet lepiej, jesteś tutaj od razu. Dobra, chodź. Chodź.
Ten pejotl jest tutaj.
Tutaj jest P J.
I czym jesteś?
Co? Jezu, czym ja jestem?
Czym?
Zdechły.
Aha, nie mogę nikogo bić. I... Ała.
Bo ale ty możesz mnie zabić, bo ja tym nie chcę być. No dawaj, jeden po jeden.
Ja też nie mogę zabijać. Ja nie mogę nikogo zabić.
Jesteś Igor?
No tak.
Ta, ten down jest.
Cio.
<laughs>
Bierz piłkę.
Chcesz mnie zaatakować, Kacper?
Nie. Ale ja zaatakowałem gościa, który teraz jest przy... które przyjechało babcia.
No chodź, Kacper, jeden na jeden.
No chodź. Niam. Aha.
No i zabijam cię tym małym główienkiem.